Mistrzowie Słowa. Audycja z Bunkier Studia. Czyta Kamil Prabucki. Moje uszanowanie. Zastanawiałem się, jak podsumować tę wczorajszą rocznicę odzyskania niepodległości. A ponieważ wydaje mi się, że nie jest tajemnicą, że żyjemy w ciekawych czasach, w czasach przemian, w czasach, które przyniosą nam zupełnie nową rzeczywistość, rzeczywistość, w której będziemy musieli prawdopodobnie na nowo zreinterpretować naszą niepodległość. Przypomniał mi się utwór Jacka Kaczmarskiego sprzed niemal pięćdziesięciu lat, z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. Utwór zatytułowany jest Poczekalnia. Zapraszam serdecznie.
Wiedz, że coś się dzieje.
Siedzieliśmy w poczekalni, bo na zewnątrz deszcz i ziąb. Do pociągu sporo czasu jeszcze było. Można zatem wypić kawę albo rzucić coś na ząb, bo nikt nie wie, kiedy człek znów napcha ryło. Wtem słyszymy kół stukoty i lokomotywy świst, więc rzucamy się do wyjścia na perony. Ale w miejscu nas zatrzymał megafonów zgrzyt i pisk. To nie wasz pociąg, ogłosiły megafony. Uwierzyliśmy megafonom, uprzejmie wszak ostrzegły nas. Po co stać w deszczu na peronie, skoro przed nami jeszcze czas? Żarcie szybko się skończyło, nuda zagroziła nam. Zaczęliśmy drzemać, marzyć i flirtować. Ktoś przygrywał na gitarze, zanucili tu i tam, zaciążyły nam do tyłu nasze głowy. Wtem słyszymy kół stukoty i lokomotywy świst, więc ospale podnosimy się z foteli. Ale w miejscu nas zatrzymał megafonów zgrzyt i pisk. To nie wasz pociąg, przez megafon powiedzieli. Uwierzyliśmy megafonom. Pomarzyć w cieple, dobra rzecz. Po co stać w deszczu na peronie, zamiast w fotelu miękkim lec? Po marzeniach przyszła kolej na dziewczyny oraz łyk, co pozwolił nam zapomnieć o czekaniu. Gdy tymczasem za oknami enty już się puszył świt i poczuliśmy się trochę oszukani. Więc gdy znowu kół stukoty usłyszeliśmy i świst, w garść się wzięliśmy i dalej na perony. Lecz zatrzymał nas na progu już znajomy zgrzyt i pisk. To nie wasz pociąg, ogłosiły megafony. Uwierzyliśmy megafonom. W końcu nie było nam tak źle. Po co stać w deszczu na peronie, gdzie z wszystkich stron wichura dmie?
Uderzyło nas jak gromem, spojrzeliśmy wreszcie w krąg, a już wiele, wiele świtów przeminęło. I patrzymy w starcze oczy, powstrzymując drżenie rąk, zadziwieni, gdzie się życie nam podziało. Wybiegamy na perony, lecz na torach leży rdza, semafory, hen pod lasem, opuszczone. Żaden pociąg nie zabierze już z tej poczekalni nas. Milczą teraz niepotrzebne megafony. I gorzko się zapatrzyliśmy w zabrane nam dalekie strony i w duszach swych przeklinaliśmy tę łatwą wiarę w megafony. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Do usłyszenia już dzisiaj wieczorem w audycji muzycznej z Bunkier Studia na antenie Radia Feelings F M od godziny dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej. Polecam i zapraszam. Kamil Prabucki.